Panorama 7 dni, witam Państwa, to najważniejsze informacje. W czasie ostatniej sesji Rady Miejskiej radni przyjęli budżet Pyrzyc na rok 2012. Nie obyło się bez kontrowersji. Podjęta została także uchwała o wprowadzeniu od 1 kwietnia płatnych parkingów przy ratuszu oraz Domu Kultury, a także przy Poznańskiej i Zabytkowej. Płacić będziemy już od 50 groszy. Tragiczny początek roku na drogach powiatu pyrzyckiego. Przedwczoraj w godzinach popołudniowych w Lipianach doszło do wypadku, w którym życie straciło trzech młodych mężczyzn. Okoliczności i przyczyny wypadku bada prokurator. Dziś święto Objawienia Pańskiego, popularnie zwane Trzech Króli. Obchodzimy je na pamiątkę przybycia trzech mędrców do żłóbka, by oddać pokłon Jezusowi. W kościołach tego dnia święci się kadzidło i kredę, a na drzwiach mieszkań wypisuje się pierwsze litery imion króli oraz rok. Za nami Boże Narodzenie i Nowy Rok. Bawiliśmy się głównie na tak zwanych domówkach, ale nie zabrakło zorganizowanych imprez. Szczegóły tego, jak minął ten czas, w Pyrzycach powiemy już w najbliższej Panoramie Pyrzyckiej. Rozpoczął się e-plebiscyt na sportowca roku 2011 Ziemi Pyrzyckiej. Lista kandydatów i instrukcja głosowania dostępne na stronach portalu Pyrzyce Info. W Panoramie 7 dni to wszystko. Pełne informacje te, a także nowe już 13 stycznia. Zapraszam serdecznie, miłego, spokojnego dnia, do zobaczenia.